Siemano widzowie, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zrecenzujemy sobie pierwsze co taką oto gazetkę Star Warsa, no i Interceptora Ahsoki. Chwila, bo tutaj może być słabo widać. O! Interceptora Ahsoki, więc funkcje bawialne, no to wystrzeliwanie i można sobie miecz schować. Mi się podobają te dwie figurki, szczerze. <laughs> Chyba najbardziej Anakina. Ale dobra, to co, otwieramy i widzimy się, jak już złożę. No to widzowie, już jest po speed buildzie. Trochę długo chyba trwał, nie wiem. Zależy jak mocno przyspieszę. No i zobaczmy tego Interceptora. Mi się szczerze mega podoba. Wsadzimy jeszcze sobie droida. Okej. I może najpierw zaczniemy od figurek. No to Anakin Skywalker, no to moim zdaniem to jest jedna z lepszych figurek. Chyba moim zdaniem nawet najlepsza. Muszę się przyznać, że nie mam Anakina. Do tej pory zbudowałem swojego, ale był słaby. W końcu mam i szczerze mega mi się podoba ta figurka. I na pewno będę ją wykorzystywać do makiet i innych rzeczy. Do postawienia. Może na kanale pojawią się też animacje z Lego, to wtedy też on może będzie występować. Więc ogólnie to figurka mi się mega podoba. Te nadruki, to wszystko. Nie ma rączek zadrukowanych, ale ma zadrukowane nóżki, przód i tył torsu, więc to jest fajne. Klasyczne włosy jak do Anakina. Taki Anakin z Wojen Klonów można to szczerze nazwać. Dobra, to teraz przejdźmy sobie do droida, czyli R7A7. Chyba tak to się czyta. Chyba tak to się mówi. No i no po prostu droid. Z przodu ma zadrukowane, z tyłu nie ma, ale cała główka jest zadrukowana dookoła, tak jak ogólnie w Astromechach, tak jak w R2-D2 i innych. No więc no taka normalna. I pamiętajcie też o zostawieniu subika oraz łapki w górę.
Dobra, przejdźmy dalej. No taki zwykły droid moim zdaniem. Taki, no zwykły po prostu. Fakt, że Ahsoki, nie wiem, chyba w jednym jeszcze był ten droid Ahsoki. No i przejdźmy do Ahsoki Tano. Miecze są schowane pod pokładem tutaj, ale zaraz sobie przejdziemy do tego. No i sama Ahsoka tutaj. Sama Ahsoka, no ładna, ładny. Tu już widać, że to jest już z dalszych, bodajże trzeci sezon Wojen Klonów, nie pamiętam dokładnie. No i ogólnie to fakt, że ma fajne, ruchome nóżki małe, czyli nie jest taka jak Anakin, więc jest super. Ma tutaj dla takich ciekawych, to tutaj ma ten naszyjnik, tak jakby. Nie wiem, jak to nazwać. No tutaj jest drugi alternatywny grymas, taki wkurzonej Ahsoki. A w Anakinie jeszcze nie pokazałem. To chwila, w Anakinie mamy taki. Dobra, no i ogólnie to ta Ahsoka mi się podoba. Mam drugą jej wersję. No taka moim zdaniem jest fajna. Ja mam jeszcze wersję z serialu Ahsoki, więc też jest fajna. No i przejdźmy do samego Interceptora, gdzie można, tutaj mamy miejsca na właśnie miecze świetlne Ahsoki, obydwa zielone oczywiście. No i tutaj oczywiście możemy sobie wystrzelić. I druga. Aha, nie wystrzeliła, to jeszcze raz może. Ło, coś strzeliło. No, zestrzeliło mi klocki zapasowe. No i te silniki są, no mogą być, nie są najlepsze, ale są do zniesienia. To otwarcie mi się podoba, takie, tylko nie można za to chwytać, jak się bierze ten statek, bo no zbytnio się go nie weźmie. Ale ogólnie te działka są ładne. Trochę tutaj za grubo, ale no, żeby droid też wszedł. Nie jest najgorzej. No i oczywiście do lotu możemy sobie wziąć, odsłonić tutaj.
Tu i można wtedy lecieć już. I teraz pytanie, czy poleciłbym ten zestaw? Tak, polecił. Jedyna rzecz, która mi się tutaj nie podoba, to oczywiście naklejki, klasycznie. No w tych nowych zestawach to jest zestaw, który jest mega nowy i mega świeży, no to już Lego by mogło wprowadzić te nadruki, bo w starszych zestawach też już były nadruki w niektórych, które mam, więc no mogliby wprowadzić, ale fakt, że te naklejki Lego się dobrze bardzo trzymają, są wytrzymałe, ale tutaj kabina właśnie nie jest nadrukowana, znaczy nie jest naklejona, tylko nadrukowana. I tutaj to też ten przód, a w ARC 170, który film zobaczycie już w następnym tygodniu, właśnie ma naklejone to, ale zobaczycie już na przyszły tydzień, będzie recenzja ARC 170, więc możecie wyczekiwać. A to sobie odłożymy na bok i zajmiemy się jeszcze gazetką. Nie wiem, czy oglądaliście shortsa, w którym pokazywałem, że to też kupiłem, więc odklejamy i zobaczmy tego Mandaloriana. Oj, klasycznie. Dobra. Po męsku. Tutaj mamy oczywiście takie, to one się do klonów szczerze przydadzą. Mam chyba z 21 klonów już, więc raczej się przyda. To na razie sobie na ziemię zrzucę. No to co, budujemy. Jedna rzecz to mi się tak średnio podoba w tym Mandalorianie i nie mówię o główce, która jest czarna i nie ma żadnej twarzy. Tutaj możecie zobaczyć. Tylko o tym, że blaster jest normalny, a mi się z Mandalorianami kojarzą te takie blastery. Nie wiem, jak to określić. Jak Sabine Wren ma. Na pewno znacie Sabine, czy to z Rebeliantów, czy właśnie z serialu Ahsoka. No to właśnie Sabine ma takie blastery. W złą stronę przyczepiłem. I jeszcze oczywiście mamy kartę z Darthem Maulem. No oczywiście klej mi się przykleił do karty. Ale karta jest na 25-lecie. Możecie zobaczyć.
Tutaj też macie przód tej karty, no i co? Oczywiście wsadzamy ją do mojego albumu z tymi kartami. Znaczy ogólnie to kart mało zbieram, wolę klocki, ale jak w tych właśnie tych gazetkach jest tyle kart, to czemu miałbym po prostu ich nie zbierać? Kupiłem sobie album na 25-lecie, no i co, gazetka ląduje obok i zobaczymy sobie tą figurkę. No to co, figurka jest git, jetpack jest, no typowy Mandalorianin z Mando, no to jest chyba od słów? Tak, to jest od słów. No więc fajny, ma porysane właśnie tutaj. O, ma porysane tu, nie wiem czy widać dokładnie. O, jest porysane. Przyda się, bo im więcej figurek, tym lepiej, a Mandalorianów zawsze lepiej mieć dużo pod ręką. Jak do jakiejś makiety albo coś, to zawsze się przyda. Im więcej, tym lepiej. Więc takim akcentem chciałem Wam bardzo podziękować za obejrzenie dzisiaj tego filmu, za to, że byliście i no i co, widzimy się w następnym filmie już za tydzień. Yo!